Dla strażacy. Die mag je aantrekken. Ja, i proszę, proszę nosić teraz.
Z tego miejsca chciałem jeszcze raz podziękować pani burmistrz i na jej ręce złożyć oto tą wiązankę kwiatów i taki pamiątkowy grawerton.
Van deze plaats wil ik bloemen aanbieden en een, en een gravure van, van onze gemeente.
Podziękowanie dla pani burmistrz Oosterop van Lozen i całego zarządu miasta Graaf de Rijp za okazaną przyjacielską postawę w dążeniu do wzmocnienia.
Gemeenten Trzcińsko-Zdrój en Graaf de Rijp.
Jesteśmy dumni, że możemy wspólnie kierować dalszym losem tak daleko rozwiniętej współpracy. Drodzy przyjaciele, to zaszczyt współpracować z ludźmi, dla których gotowość do poświęceń i niesienia pomocy towarzyszy w każdym rozdziale życia. Wasza
Speciaal bedank ik voor de inwijding en moeite bij het zoeken van de brandweerauto en het schenken ervan aan de plaatselijke eenheid vrijwillige brandweer van, van Trzcińsko-Zdrój. Getekend.
Roba Hojbercha, ale wiem, że nie mógł przyjechać, bo dotknęła go straszna tragedia i musiał pozostać.
Ik wil,
Dlatego pozwolę sobie przekazać na ręce jego kolegi podziękowanie za przekazanie samochodu pożarniczego naszej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Trzcińsku-Zdroju. Otrzymany samochód w znaczny sposób wesprze działania operacyjne prowadzone na terenie gminy Trzcińsko-Zdrój. Jeszcze raz dziękując za pomoc i ofiarność, życzę wszelkiej pomyślności, szczęścia w życiu zawodowym i osobistym, satysfakcji z wykonywanej pracy, a przede wszystkim spokojnej i bezpiecznej służby.
ik wil, ik wil hierbij aan de brandweercommandant van de gemeente Graaf de Rijp uh, uh, iets overhandigen. Het is heel jammer dat hij door privéomstandigheden niet aanwezig kon zijn en dat ik dat nu aan zijn collega overhandig. Uh, dankbetuiging voor meneer Rob Hooiberg, brandweercommandant van Graaf de Rijp, voor het overdragen van de brandweerauto aan onze vrijwillige brandweereenheid van Trzcińsko-Zdrój. De ontvangen brandweerauto zal voor ons een belangrijk deel van onze activiteiten in de gemeente Trzcińsko-Zdrój ondersteunen. Nogmaals hartelijk bedankend voor de hulp en de schenking wens ik je heel veel geluk, heil en zegen met je zakelijk en privéleven, tevredenheid met je gedane arbeid en vooral een rustige en veilige diensttijd. Getekend burgemeester Kieklas.
Ja.
Ja.
Ah ja, een brandblusser, Tom. Je hebt maar zo.
A to też gaśnica dla Roba. Proszę mu przekazać.
Ook een brandblusser voor ons.
Ja, niet voor de chauffeur, helaas.
Również chciałem serdecznie podziękować dla naszego przyjaciela Trzcińska, dla Sima Potmy, z którym to prowadziłem wiele, wiele rozmów i wiem, że on też przeprowadzał wiele rozmów z komendantem, z panią burmistrzową i też chciałem złożyć na jego ręce serdeczne podziękowania za okazaną postawę przyjacielską w dążeniu do wzmocnienia więzi miast partnerskich Trzcińsko-Zdrój i Graaf de Rijp. Drogi przyjacielu, to zaszczyt współpracować z człowiekiem, na którego gotowość do poświęceń i niesienia pomocy towarzyszy w każdym rozdziale życia. Składam szczególne podziękowanie za poświęcenie i włożony trud w pozyskanie samochodu pożarniczego oraz obdarowanie nim naszej miejscowej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Trzcińsku-Zdroju. Proszę, przyjmij to ode mnie, Sim.
Alsjeblieft, Siem. Uh, meneer Siem begrijpt er heel veel van. Uh, uh, dankbetuiging voor meneer Siem Potma voor de getoonde vriendschapsvorm die ertoe geleid heeft tot een verstevigde verband tussen de partnergemeenten Trzcińsko-Zdrój en Graaf de Rijp. Lieve vriend, het is heel fijn om samen te werken met een persoon die bereid is zich op te offeren en hulp te bieden als kameraad in elk hoofdstuk van zijn leven. Speciaal bedank ik voor de inwijding en moeite bij het zoeken van de brandweerauto en het schenken ervan aan onze plaatselijke vrijwillige brandweer van Trzcińsko-Zdrój. Getekend burgemeester Niklaas.
Een beetje een oorkonde zien.
Zo, heel vriendelijk bedankt.
Je mag wel gaan verhuizen.
Również mam dla ciebie gaśnicę. Nie jesteś strażnikiem.
Nederland.
Nederland.
Ben? Dat ben jij hoor, er is er maar één.
Meneer de Koning. Meneer Van Etten. Die niet obecny.
Nieobecny.
Niet obecny.
Ja, dat staat erbij op, Tom.
Uh, meneer Koelkhoen.
Współpraca rozpoczęła się w momencie podpisania umowy przez burmistrzów panią Aleksandrę Zielińską oraz burmistrza z Holandii pana Wima Deni. Od tamtego czasu odbyła się wiele, wiele ciekawych wymian pols- polsko-holenderskich. W wymianach tych uczestniczą zarówno rodziny, stowarzyszenia, a także Rada i zarząd obu gmin. W roku dwa tysiące ósmym gościła w Holandii delegacja trzydzieści gości z Trzcińsku.
W tym samym, samym czasie okazało się, że strażacy z Trzcińska-Zdroju potrzebują wóz strażacki. Dzisiaj nadszedł dzień, w którym delegacje z Graft-de Rijp składająca się z burmistrza gminy, jego zastępcy, członków Rady, miasto ale oraz strażaków zawitała w murach tego pięknego miasteczka, jakim jest Trzcińsko-Zdrój. Przyjechali się tutaj, aby przekazać i podarować naszym przyjaciół, <laughs> przyjaciołom z Polski samochód strażacki. Ten piękny projekt jest efektem owocnej współpracy pani burmistrz Graft-de Rijp Rie Oosterop i jej kolegi pani Hetty Hafkamp gminy Bergen oraz komendanta Straży Pożarnej pana Roba Hooiberga. I dlatego serdecznie wam dziękujemy.
A teraz poproszę księdza proboszcza, żeby poświęcił wóz strażacki. Proszę.
En nu verzoek ik onze pastoor om de, om, om de auto te wijden.
Parę słów wprowadzenia? Nie, po polsku. Wierzymy, że Bóg jest twórcą wszystkiego. W swojej opatrzności nie zabrania ludziom wpływać na działanie żywiołów, tak aby one służyły dobru człowieka, nie przynosiły szkody. Przewidywanie i mądrość wielu ludzi, którzy ujarzmili wodę i wykorzystali jej siłę do wytwarzania energii elektrycznej, ludzi, którzy budują maszyny i urządzenia do gaszenia pożarów, którzy wynaleźli źródła światła do rozpraszania ciemności nocy, to wszystko są także dary Boga Stwórcy, który kocha człowieka i poleca nam, byśmy czynili sobie ziemię poddaną. Dzisiaj dziękujemy Mu za odwagę i poświęcenie naszych strażaków, tu obecnych i nie tylko, i prosimy Boga o błogosławieństwo dla ich trudnej i bezpiecznej pracy, której będą się posługiwali, w tym wypadku tym wozem strażackim, urządzeniami, które tam są, aby ratować życie i mienie swoich bliźnich. Pan Jezus powiedział: to jest moje przykazanie, byście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich.
W posłudze, bo tak trzeba nazwać, w służbie strażaków jest to przykazanie bardzo wyraźnie widoczne. Zostawiają wszystko w jednym momencie, aby spieszyć i ratować ludzi w wypadkach coraz częściej, by ratować mienie ludzkie, gdy pożary czy jakieś inne kataklizmy. I stąd też ta nasza częsta modlitwa jest ważna, aby ich wspierać, by chcieli swoje życie poświęcać. Pewnie też jest tak, że im człowiek bliżej Pana Boga, tym bardziej jest otwarty na ludzi, którzy potrzebują Jego życia, czasu, zdolności czy umiejętności.